Bo efekty widzę od tak. Już jedna kropla skoncentrowanego serum Biolik dostarcza skórze cennych witamin i minerałów, skutecznie ją odmładzając. Skóra staje się jędrna i elastyczna, gładka i pełna blasku.
Jezus, pociąg jedzie, niech pan nie rusza.
Biolik skoncentrowany na skórze.
No.
Proszę?
Pociąg jedzie.
Pociąg jedzie.
No, a potem się dziwią, że pociąg rozjeżdża, nie?
Pociąg.
Dermokosmetyki Biolik dostępne w
No,
Patrzcie.
aptekach.
wyjadą, no. Jedzie jakiś idiota, no zobaczcie.
Polski Komitet Olimpijski, Stowarzyszenie Ludwika van Beethovena i Polskie Radio polecają album promujący polską kulturę na Igrzyskach Olimpijskich Beijing 2022.
Następny.
Krzysztof Książek wykonał utwory Fryderyka Chopina i miniaturę opartą na tematach chińskiej opery autorstwa innymi na skryptpolskieradio.pl.
Przeceny na święta w Media Expert. Telewizor, laptopy, smartfony, ekspresy, roboty sprzątające i AGD w super niskich cenach.
Reklama.
Rada kierowców.
Mariusz Dąbrowski, zapraszam. Autostrada A1 między węzłem Kowal a węzłem Kutno Północ na 218 km. Po zderzeniu dwóch aut osobowych zablokowany jest jeden pas jezdni w kierunku Łodzi.
Może.
Również A1, odcinek Wola Krzysztoporska-Kamieńsk. Korek na jezdni w kierunku Częstochowy.
Zaraz się włączę tam zdjęcie.
Trasa S1 między Ząbkowicami a węzłem Podwarpie na obu jezdniach spowolnienia i korki. Autostrada A2, jej 190 km na jezdni w kierunku Warszawy. Między węzłem Poznań Wschód a węzłem Września w Pławicach po zderzeniu autobusu z autem osobowym wciąż zablokowany jest jeden pas jezdni w kierunku Warszawy oraz jeden pas w kierunku Poznania, a na czas lądowania lotniczego pogotowia ratunkowego całkowicie zablokowany został przejazd w kierunku Warszawy. Trasa S2, południowa obwodnica stolicy między węzłami Konotopa a węzłem Opacz na jezdni w kierunku Terespola na 460 km po zderzeniu ciężarówki z busem, zderzeniu, w wyniku którego jedna osoba została ranna, na czas lądowania pogotowia została zablokowana jezdnia w kierunku Terespola.
Świetnie.
Autostrada A4 od parkingu Proboszowice po węzeł Nogowczyce, spore spowolnienia na jezdni w kierunku Opola. Kolejne utrudnienie jest przy dojeździe do Góry Świętej Anny.
A jakby się pani zacięła w windzie, to pani by wyszła, czy nie? To jest złośliwość się martwi.
Trasa S8 w Warszawie od Bemowa po Wisłę na jezdni w kierunku Białegostoku spowolnienia i korki.
A zapłaci pani mandat za kierowcę 2000? No właśnie o to chodzi.
W przeciwną stronę na jezdni w kierunku Poznania i Łodzi
A to niech oni se jeżdżą, no.
Tak.
spowolnienia od Żerania po Warę.
A.
No i właśnie o to chodzi, tak, no jeździ cały czas.
Krajowa ósemka pod Wrocławiem, korek od Kobierzyc po Magnicę.
Trzeba teraz zadzwonić na policję i pokierować ruchem, no taka jest racja.
Korek jest też od Domosławia do Magnicy.
Albo spróbować podnieść szlaban.
Droga krajowa numer 20, odcinek Stargard-Węgorzyno w Winnikach na 39 kilometrze po zderzeniu auta osobowego z ciężarówką.
Wątpię, żeby go podnieść.
Droga jest wciąż zablokowana, trzeba korzystać z objazdu.
No, u Nanasa też, tam też coś tam. Ale chociaż się możemy poznać teraz bliżej, to też tak.
No.
No, właśnie takie to może dlatego jest zrobione. To jest przypadek, tego nie ma.
Jest 16, tu program pierwszy Polskiego Radia.
I co się, Karolek, stało? No, zepsuło się.
Zapraszamy na aktualności Jedynki.
Katarzyna Senyk
i Kacper Wróblewski. 45 rosyjskich dyplomatów musi opuścić Polskę. ABW potwierdziło, że szpiegowali na rzecz Kremla.
Spodziewamy się po Rosji wszystkiego, co jest najgorsze, dlatego że Rosja udowadnia w ostatnich dniach, że jest do takich działań po prostu zdolna.
Ja spróbuję go wyjść, podnieść go, kurwa.
Kolejna narada
Jak się raz się podniesie, spróbuję go podnieść do góry, a to nie podejść, jak nie, to nie.
Rosyjskie bomby wciąż spadają na Charków.
Powinien się podnieść.
Zniszczyła cmentarz wojenny, gdzie spoczywają
A chwilę trzeba dzwonić na policję, żeby oni przyjechali i kierowali ruchem.
Zadzwonił ten z pociągu.
W tym momencie żadnych dalszych działań
No ja spróbuję go podnieść.
Nie, ja nie, pana nie wypuszczę.
Zastrzegł jednak, że w zależności od tego, co będzie robiła Rosja,